To, co może nie podobać się kibicom Wisły i samym piłkarzom, to jednak nieco inna jakość rywalizacji na pierwszoligowych stadionach.
Jaroch. Alfaro.
Ale doskonale.
Jaroch do Kisza. Kisz jest w polu karnym, wykłada piłkę, broni tutaj, broni Kajzer.
No i w końcu Bartek Jaroch w wydaniu ofensywnym. Zobaczmy od razu, jak groźni są Wiślacy. To powinno być podanie zamienione na bramkę.
Znalazł Tomasz Kisz Janisa Kiakosa. Nie, to był Rafał Mikulec.
Ale wolno wraca Warta we własne pole bramkowe. To jest już kolejna sytuacja, kiedy Wiślacy...
Poza pole karne.
Ale świetnie teraz Duda kontra Kiełb. Oj, tutaj bardzo nieprzyjemne zagranie i to na nogę. Na nogę Dudy, trafiony nad kostką przez Kiełba. A chciałbym zobaczyć to jeszcze raz, bo no to było... Spóźnił się troszkę Michalski, albo z momentem podania, albo z większą dynamiką biegu z piłką. I teraz 4 na 3 znowu.
Szansa dla Warty, jest Rajsel, do niego dociera piłka Rajsel, ale zbyt słaby strzał i zdołał złapać piłkę Letkiewicz.
Ale
Kiedy przeniósł się do Krakowa, z Rakowa Częstochowa, też sporo tych spotkań bez gola, a kiedy wreszcie już te gole zaczęły padać, to padały seriami, a teraz mógł paść pierwszy dla Wisły. Strzelał z dystansu Kacper Duda na rzut
dobrą sytuacją i kończy rozegraną w bardzo podobny sposób i odegraną w podobne miejsce. Wcześniej Mikulec, teraz Kacper Duda i w końcu Wiślacy ożywili te swoje ataki.
wyrzucenia z boiska po ataku na Kacpra Dudy obejrzał obrońca i kapitan Warty Poznań żółtą kartkę, a mógł równie dobrze obejrzeć czerwoną. Ryszard Tarasiewicz nie chce ryzykować i zmienia. Wybić piłkę Markow, Mikulec. Kiakos tak nie do końca wiedział, gdzie się podziać Grek.
Biega.
Mikulec do środka, Zwoliński, jeszcze Mikulec! I piłka w bramce otwiera wynik tego spotkania. Rafał Mikulec, Wisła prowadzi w Grodzisku Wielkopolskim 1-0.
Trzecia próba Mikulca, ale autorem całego zamieszania, doskonale zachowujący się przy piłce Łukasz Zwoliński. On jako jedyny teraz niespiesznym krokiem zmierza w kierunku strzelca, ale to, co wykonał w tej chwili Łukasz Zwoliński, zabierając się lewą nogą w kierunku linii końcowej boiska i to on dostrzegł tam swego partnera. Dopiero teraz zmierza Mikulec w stronę autora doskonałej.
Mogą poczekać na doskok warciarzy, ale ta akcja jednak o dobrych kilka metrów do przodu już się posunęła. Duarte świetnie zasłaniał piłkę przed Żurawskim, stworzył sobie przestrzeń do dośrodkowania. Baena, Baena, Baena! Zaskakująco, ale na posterunku Kajzer.
Ale mimo tego gra Warta, ciągle Warta jest przy piłce i nie rezygnuje z ataków.
Duarte świetnie sobie poradził, Federico Duarte ruszył lewą stroną Kiakos, ma dużo opcji do wyboru Duarte, wybiera Kiakosa, Kiakos układa piłkę na lewej stopie, strzela jednak w kierunku bliższego słupka, a powinien w kierunku dalszego.
Ale dzieje się w środku pola. Ostatnie sekundy szans dla Warty.
Już taka szarża warciarzy, piłka do lewej strony, Shibata, był tam faul, będzie rzut wolny na skraju pola karnego dla gospodarzy tego spotkania.
Chyba będzie kolejna część niezbyt sympatycznej konwersacji między Igorem a arbitrem. To słyszeliśmy w pierwszej części meczu.
Teraz spojrzał na zegarek i dmuchnął gwizdek po raz ostatni w tym roku. Wisła Kraków wygrywa w Grodzisku Wielkopolskim 1-0, pokonuje Wartę Poznań.